Dzień dobry wszystkim. Dla mnie chyba nie jest aż taki dobry. Strasznie mi spuchło oko. Zjemy śniadanie i idziemy do lekarza o 10. Okej, idziemy do doktora, zobaczymy, co powie. A więc tak, siedzimy sobie w hotelu na poczekalni i czekamy na tego doktora. Gorzej będzie, jak go nie będzie. Au, moje oko. Pierwszy raz mi się takie coś przytrafiło. Mam nadzieję, że pierwszy i ostatni. A więc tak, niestety nie poszliśmy do lekarza, czekaliśmy 2 godziny na niego. W recepcji powiedzieli, że przyszedł na 10 minut i sobie poszedł, więc to nie było zbytnio fajnie. Więc nie mam i dalej wyglądam, jakby mi ktoś przywalił, więc mam nadzieję, że to do jutra zejdzie albo już dzisiaj wieczorem. Okładam to lodem, żeby było lepiej. A więc tak, siedzimy sobie teraz nad basenem, pięknie koło ślizgaweczki, koło wody. Ja jestem w cieniu, bo nie chcę, żeby mi się znowu coś z twarzą zrobiło. Ani nic. I siedzimy sobie i gdzieś tak za 15 minut idziemy zjeść obiad. I później chyba idziemy na miasto. Wróciliśmy z basenu, zjedliśmy obiad. Miałam pizzę, była pyszna, na takim cienkim cieście. Teraz idziemy na miasto. Ulala, jakie widoki. Łódka. Takie fajne odcienie wody przez te wydmy. Tam góry. Dotarliśmy na plażę. Pięknie, pięknie. Ale ślicznie, pięknie, ładnie. Idziemy. A fajnie się je włosy. Piękny za mną jest widok. Jest wszystko ładnie. Oko mi już spuchło. Bardziej chyba. Patrzcie, oto mój przyszły domek. Tu to mogłoby mieszkać. Ładne widoczki, parasolka, leżaczek do leżenia. Troszkę w cieniu, troszkę w słoneczku. Pięknie, pięknie. Super.
Czekamy na milkshake'i. Mniam, mniam. Pycha. A więc tak, już wróciliśmy z plaży, wstąpiliśmy jeszcze do sklepu na mieście i troszkę w tym kawiarni posiedzieliśmy. Teraz już wracamy do hotelu. A więc tak, już wróciliśmy do domku, teraz kolacja, trochę jest już późno, ale szybka kolacja i odpoczynek. Mam nadzieję, że jutro będzie bardziej ciekawiej i mniej boleśnie z moim okiem, oby mi już to zeszło. Do zobaczenia, do jutra, pa!